Jak widzicie, wymieniałem 40 golda na te jednostki. Więc dzisiaj sobie przetestujemy. I mam jeszcze, o, camel dropem. Chociaż już go mam, ale... Mummy. Dobra. Unequip all. I teraz tak. Golden Wolf. Healer? Może camel base, o. Kamela. I doktora by wypadało. Więc chyba doktora. No i naprawdę wygląda to dobrze. Zagrajmy sobie rundę. Chociaż nie wiem, czy nie powinienem... Nie wiem, czy nie powinienem... Jak już to po prostu... Tak myślę, że medium już... W ogóle jak te postacie wyglądają na start. Vote. Tylko właśnie jest problem, bo nie mam kasy na nic. 400 nadal mnie nie stać. Auto skip. Dobra, niech się przejdą, ale... Camel! O! Dobra, Camel jest średni. Camel jest mega średni. No i przegraliśmy jeszcze raz. 24 bony za minutę grania? Co? No, jeszcze mi wchodzą do bazy. Dajmy może easy. Jeśli potrzebujemy jednostki na start, która sobie dobrze poradzi. Jak nie damy sobie rady, to coś innego wezmę. Zamiast na przykład... Ej, Camel Base wygląda ciekawie. Autoskip. Najlepiej by było jak najwolniej. Tylko wydaje mi się, że oni przejdą i dopiero wtedy będą postawić cokolwiek. 500.
No. I zobaczymy, jak to działa. Pyk. No. No i jeden. Naprawdę muszę czekać te 25 sekund. I no. No. Naprawdę. Nie, dobra, ja naprawdę już. Ja muszę wziąć na start postać, bo już sobie po prostu, nie wiem. Zamiast kamera weźmiemy sobie mumię. A widzicie, pobijałem trochę pasów. Pójdziemy sobie na camel event, bo w sumie to chyba nawet lepiej będzie. No, chyba tak będzie najlepiej. Tak w sumie to ten wolf ma dużego lędza. Tak najbardziej jestem ciekawy chyba Golden Wolfa, bo wygląda ma mega dobrego. Pyk, razy 2 speed. Ale tu już mogę chociaż mumię postawić, co jest już plusem. No, Wolfa już postawiliśmy. Nie wiem, czy nie powinienem sobie też farmy zabrać, ale zamiast tylko chyba lekarza, bo nie wydaje się jakiś dobry. I mówię to tak serio. Dobra. Ten Golden Wolf jest drogi. Ale chyba na niego będzie najlepiej zbierać taki imo.
No dzisiaj mocny odcinek i to tylko dla golda. Więc no. O, da radę? Da radę. Już mogę niby coś postawić, ale nie wiem, czy chcę stawiać te spawnery na razie. Wolę mieć chyba coś na taki camel. No na camel Tesla. Coś wolę mieć. Dobra, dajmy autoskipa na razie. Bo i tak jest w miarę spokojnie, tylko nie mogę skipnąć. Oj! Może być trochę problem. Golden Wolf. 1000 co 7 sekund? No chyba im się coś... Dobra, to będzie dobre na camel tego, ale ogólnie no to tak kiepsko. Dobra, camel base. Oj. Nie wydaje mi się, żeby te spawnery były dobre. Tym bardziej na tą mapę. O! Idzie. No to akurat dużo zrobi. Ej, w sumie spawnery, tak jak myślę. 1400. To daje kasę jeszcze. A ten... No dobra, no to będzie lepsze. Bo to daje jeszcze kasę. Dwa poszły teraz. Dobra. Nie, dobra. Jednak Camel Base jest mega dobrą jednostką. Wolf, zaraz sprawdzimy. Nie rozumiem, o co chodzi z lekarzem, że on coś leczy, ale nie wiem co. On może leczy bazę. Ale pisze, że co? Chyba, że na jakichś dalszych wave'ach. Ej, bo przechodzą tak trochę. Postawmy, ile możemy camel base'ów.
Pyk. Możemy jeszcze jednego? O. Dobra, to jest OP akurat. Myślę, że jesteśmy w stanie dużo zrobić z tymi camel base'ami. No postawimy tego wolfa. Ziomeczka. Tylko potrzebujemy trochę więcej kasy. O, bo tu idzie ten koleżka. Ale tak jak myślę, to w sumie to chyba nie zada. No właśnie, bo to lata. Bo jednostki, które latają, nie łapie tego. Nie łapie damage'a, więc Golden Wolf musi wykierować. To jest wolne, więc raczej powinien, ale... Pyk. Nie. Dał radę. Oj, oj, oj. Pyk. Ale ta camel base jest dobra. Już wysłonia jeszcze nie. Ale się teraz kasy dostaje dużo. Golden Wolfa ulepszamy. Dobra, 2000 potrzebuję. Wyszedł! Ale on jest szybki. Ale co już? Co 3 sekundy 1400 bije. Jest ewidentnie... No, jak ewidentnie jest nastawiony bardziej do robienia damage'a niż do takiego, nie wiem. Jakby to powiedzieć? Niż do takiego... No, niż do takiego typu to. No, z tym by sobie nie dał rady raczej. Dobra. To jest OP akurat jednostka. Zrobimy się na... Ej. Ej, bo jest lipa. O dobra, Hamel przyszedł. Dobra, nieważne. Już każdy ma po 5400. Możemy... Nie, nie. 7. Dobra, to teraz robimy tego wolfowego koleżkę. 8000. Tak szczerze, Camel jest o wiele lepszy.
Mniej kosztuje i w ogóle. To jest słabe, tak szczerze. Patrzcie. Legenda jest lepsza od... Chyba też legendy. No, jest lepszy zdecydowanie, ale no, bo możemy zobaczyć tego wilczka. O. Iron Wolf. Nie, ale... O, 7,5. <laughs> Ale ostatniego upgrade'u się nie opłaca, tak szczerze. Ej, czy ja odkryłem błąd? Bo patrzcie, jest napisane, że nic nie dodaje cooldownu, a dodało. Ty, zbagowane jest. Ale to tak naprawdę się nie opłaca tego robić. Patrzcie. Wystarczy... Kurde no. Patrzcie, wystarczy zrobić tylko do takiego levela. I to jest tak szczerze lepsze niż ten ostatni, bo daje ci 10 sekund cooldownu, a tylko 100 kasy więcej, więc nie wiem, czy ten doktor coś daje. Ulepszę tego, ale tak szczerze to on nie jest jakiś. Ej, bo tu idzie ten wilk. Kamely? Nie, niestety. Dobra. Ale myślę, że tak naprawdę wszystkie jednostki oprócz Camel Base'u są słabe. No może oprócz wilka. No to tak, no to cyk. No to teraz mój team jest składamy. Pyk, cyk. I chyba Easter Bunny. Albo zombie. Nie, dobra, zostawmy Easter Bunny'ego. Czy mam tu... Nie. No wydaje mi się, że wszystkie jednostki są słabe oprócz Camel Base. Camel Base jest naprawdę dobrą jednostką. Tak naprawdę teraz w sumie farmy nie muszę brać. Bo Camel Base jest taką farmą, bym powiedział. I sobie wezmę tego zombiego. I naprawdę wydaje mi się, że w miarę git wyszłem. Bo te 40 golda to sobie mogę odrobić, a jednostki, jakie dostałem, są w miarę git. Więc ja już myślę, że jestem w stanie przejść te, tylko trochę też LNG, Ale no też, że miałem doktora, który nic nie robił. Ja się obstawiam, że na przykład w dalszych chcą zrobić po prostu jakieś postacie, które będą usypiały nasze postacie. I dlatego dali doktora, ale dla mnie on jest trochę słaby. Naprawdę teraz moje postacie wyglądają bardzo dobrze. No. Na początku skipujemy wave'a, żeby postawić cokolwiek. No, mumia powinna wykierować początek. W ogóle chyba najlepiej będzie dać autoskipa na razie. Niestety jeszcze stąd nikt nie wychodzi, ale potrzebuję 550 kasy, które zaraz sobie ogarnę po tym wave'ie. Pyk, pyk. Dobra. <clears throat> Już mamy farmę i mamy spawnera. No, zobaczymy, którą ścieżkę wybierę. Aha. Pyk. Środkową. Pum, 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 pum. Pyk i jeszcze. A na chwilę wyłączmy. O. No, trochę LNG. Albo ulepszymy sobie tego. Pół. No, jak tak jak mówiłem, to najlepiej jest do tego. Oj, przez przypadek misklik. Pyk. O. No i te kamele będą wykańczać te jednostki. No naprawdę Camel Base jest bardzo dobrą jednostką. Golden Wolf też jest dobry, ale on jest typowo pod właśnie takie Camel Tesla. Typowo jest pod to. Gdzie? Gdzie jest to? A tu idzie, dobra. Nie wiedziałem, że on różnymi ścieżkami chodzi. Myślałem, że on tylko jedną. Pik. 2 sekundy. O! Już ma fajne staty. Ten wolf.
Ten się wydaje mi się, że naprawdę Camel Base to moja na razie ulubiona. Tylko jest lipa, bo na przykład teraz wypuścił 4 te wielbłądy tak naprawdę obok siebie. Na jednej ścieżce. To jest trochę też RNG. A wcześniej nie miał 2 sekund cooldownu? Coś wydaje mi się, że coś jest zbugowane w tej gierce. O! No teraz ładnie zniszczył, bo było ich dużo. Ulepszyłem Camel Base'a i tego już nie ulepszamy, bo po prostu się nie opłaca. Później już tylko ulepszamy takie rzeczy jak Golden Wolf jakieś. O, możemy sobie nawet tego ulepszyć. No, on ma AOE, to jest też dobre. Może skipnij wave'a, żeby wielbłądy się... Cyk. Niedługo każdy będzie miał po te dużo... Po te 5400. Aha, na prawo by się przydał wielbłąd. No, bardzo by się przydał wielbłąd po prawej. O, idzie. No, tak naprawdę to najbardziej te wolfy rozstawić trzeba. Bo na przykład jak będzie szedł boss, to on bardzo dużo damage'a dostanie. I co 3 sekundy dostanie taki damage, więc... No. Gorzej będzie z grupą jednostek, ale na to mam inne postacie. O, robimy gang złotych wilków. I'm rich. Myślę, że jesteśmy nawet w stanie przejść ten event. Uff, armia złotych wilków, jeszcze to trzeba postawić. Ile ich postawić można? O, to typ ma 2000 HP. Oj, już zniknął szybko. Ciekawe czemu. O, idzie Egulf. Coś czuję, że szybko zniknie. Nie wiem czemu.
A ja nie wiem co ma. Ja nie wiem, co tu przejdzie. O, limit fall. Jeszcze możemy AOE jednostki postawić, żeby na pewno nic tu. Chociaż nawet jeśli będzie ich dużo, no to te wolfy, jest ich tak dużo, że też dużo zrobią. Nie no, wydaje mi się, że będzie ciężko to przegrać. A wszystko dzięki Camel Wolf i wilkom złotym. Chociaż tu mają dużo już. Ale ten też dużo zrobi. O, na prawo pójdzie. No na środek najwięcej idzie, tak zauważyłem. Pu, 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 pu. Tak z dwóch z trzech zdejmie, więc. No. Na prawo, na prawo ty poszły teraz. Ale wilki już się nim zajemy. Nawet bym powiedział, że można dać tu jakiegoś zombiego albo coś, żeby bił. Bo on jest w stanie coś zrobić. O dobra, już mam full jednostki. Chociaż może bardziej tych zombie powinienem stawiać tu, bo tu mają. To będą miały na dwóch frontach. Ale nie ma to znaczenia za bardzo. Na razie idzie ładnie. Chociaż dużo tych bandytów idzie, ale. Pum, pum, pum. Leżą. O, na prawo kamel idzie. Bo tak trzy zdejmie. Jeden kamel. A nie, bo mają więcej HP teraz. O, dwa na lewo. To nie jest prawo. Zapomniałem, o. Ale jak już przejdzie tu, to nie ma szans. A jeszcze tu dwóch zombie postawiłem, którzy zrobią nawet sporo. Myślę, że z jednego mumii bandyta zdejmą. No, fajnie, że idą w stronę bandytów mumiowanych, ale oni mają po 1800, więc to nie jest jakoś dużo. O, i jest, chociaż jak teraz by się zestakowali. Ale nie zestakują się. Tak, nie zestakują się. Nie zestakują się. Nie no, ale naprawdę jest fajnie. Camelito, ba, Camelinio, Camelito Bandito. Od kiedy w tej grze są brainroty?
No. Zaraz znikną. No. Kamelito, Bandito jest więcej. Nie wiem, ile tu jest wave'ów. Chyba 40, więc pójdę ze autoskipem. Ten film będzie trwał długo, ale może w końcu przejdziemy. Przejdziemy to. O! Jeszcze trochę dedło i pum, rozwalanie. Lepsze jest to, że dwa cywilki już rozwalają. O! O, czekaj. Idzie. Czekaj, idzie jaki. O! Mumikap. O! O, i dodamy. No niestety. Nie daliśmy rady całego eventu, ale no. Jak na legendarne jednostki, to naprawdę dobrze poszło. O. 30 golda, już odrobiłem to, co miałem. Tylko jest problem taki, że zabrakło mi 50, więc. Ale to by było na tyle z tego odcinka. Narka.